Bardzo dziękuję, panie pośle. Chociaż, drodzy państwo, myślałam, że ktoś z państwa w imieniu swojego klubu pokusi się o puszczenie fragmentu jakiejś piosenki. Nie wiem, nie dokazuj, albo Dni, których nie znamy, albo będziesz moją panią, a tu nic, cisza. Więc pozwólcie, że ja puszczę wam fragment Grechuty, tak na dobry wieczór przed szesnastoma pytaniami, które nas czekają.
Do utraty sił, do utraty tchu.
Tego jeszcze nie było chyba w Sejmie.
Tyle było chwil, gdy żałujesz tych, z których nie masz nic. Jedno warto znać, jedno tylko wiedz, że ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy. Ważne są tylko te dni, których jeszcze nie znamy. Ważnych jest kilka tych chwil, tych, na które czekamy.
Mam nadzieję, mam nadzieję, że nie będziemy musieli za X-u zapłacić. A to tak na dobry wieczór przez, przed szesnastoma pytaniami, które nas czekają. Jedną minutę wyznaczam.